Czołem myślącym, czołem frontowcom. W eter poszły ostatnio informacje, kryzys żywnościowy jest złagodzony, zniwelowany, głodu w Afryce nie będzie. A to za przyczyną, iż podpisano porozumienie, przy sygnatariuszami są ONZ i Turcja, pomiędzy Federacją Rosyjską a Ukrainą na możliwość eksportu ukraińskiego zboża, pszenicy przez porty czarnomorskie, które są blokowane w trakcie wojny przez Federację Rosyjską. No i Rosjanie, Federacja Rosyjska zagwarantowali, iż te transporty zbóż, pszenicy ukraińskiej przepuszczą, która ma być teoretycznie kierowana do Afryki, do krajów afrykańskich, gdzie jest najgorszy, i Bliskiego Wschodu, gdzie jest największy i to autentyczny zagraża głód. Przypominam, że jednocześnie potężne susze są zarówno w Kanadzie, Stanach Zjednoczonych, ale także znacznej części Europy. Czyli to widmo jest, kochani, realne. W związku z tym teoretycznie wszystko gra, a przyjrzyjmy się, jaka jest prawda, jeśli chodzi o porozumienie. Federacja Rosyjska zgodziła się na to, by faktycznie te transporty zbożem ukraińskim przepuścić i okręty Federacji Rosyjskiej przepuszczą, będą eksportować, później eskortować ten eksport, później przejmie to Turcja. Lecz porozumienie jest zawarte pomiędzy Federacją Rosyjską przy ONZ-em, Organizacją Narodów Zjednoczonych, i Turcją jako sygnatariuszami. Oczywiście dotyczy Ukrainy, ale nie ma porozumienia bezpośrednio zawartego między Rosją a Ukrainą. A co to oznacza? A to oznacza, że każdy dowolny powód, pretekst, który podejmie Federacja Rosyjska, będzie przyczynkiem do tego, by ponownie wrócić do sytuacji wyjściowej, czyli by wstrzymać eksport zboża ukraińskiego, zbóż ukraińskich. Następna kwestia, <clears throat> co zyskała Federacja Rosyjska w tym momencie? Tak, mocne poluzowanie sankcyjne na swoje, o czym się do końca tak nie mówi, nie nagłaśnia, ale na właśnie między innymi swoje produkty rolne, zboża, no to przecież też Federacja Rosyjska ratuje świat od głodu. O tym już jak gdyby do końca jest to niedopowiadane. Oczywiście ONZ jako organizacja, jako instytucja, no coś się wreszcie udało, tak? Udowodnili swoją potrzebę. Urzędnicy ONZ-u dostaną oczywiście określone premie, bo tak wielką rzecz wykonali, zrobili, udało się.
Turcja oczywiście, będąc tym tak zwanym hubem, zarobi, a prawdopodobnie też zgromadzi część tych zbóż i zarobi na tym interesie, czyli na eksporcie i przerzuceniu tych zbóż, więc szczerze mówiąc wszyscy są zadowoleni. No, może nie do końca wszyscy, natomiast zadowoleni na pewno są bardzo duzi, poważni gracze na rynkach światowych operujący zbożami. Dlaczego? Dlatego, bo to jest przyczynek, asumpt do tego i lekkie zniżki notowań zbóż na rynkowe, autentyczne w miarę, na giełdach światowych też poszły w dół, to zostało zauważone, zaznaczone. Natomiast ważne, że to jest bardzo ważny przyczynek do tego, by spekulacja na tych średnich, na tych mniejszych rynkach zaczęła funkcjonować, tak? I poszedł świat, że wszystko się normuje, ze zbożami jest wszystko w porządku. No i ostatecznie konsumenci Europy, świata, Polski mogliby się z tego tytułu cieszyć, bo po prostu w niższej cenie będą pieczywa, będzie mąka. Niestety jest to gówno prawda, ponieważ jest to tylko jeden z elemencików takiej gry, z którą mamy do czynienia i zaraz spróbujmy sobie wyjaśnić, co się tak naprawdę w tym momencie dzieje. Przypominam, że jest to okres żniw. W związku z tym wymuszenie, nie tylko w Polsce, wymuszenie u wielu producentów światowych, wymuszenie dzisiaj w trakcie właśnie takim chwytem, jakim jest uwolnienie eksportu zbóż ukraińskich, powiedzmy 20 paru milionów ton, 30, 40, czyli szczerze mówiąc niewielkiej ilości. To trzeba zrozumieć i zaraz dojdziemy do liczb i one nam to potwierdzą, pokażą, udowodnią jako fakt. Powoduje, że <clears throat> w tym okresie można znacznie taniej skupić zboża poniżej cen rynkowych. Ceny rynkowej to są takie, które uwzględnia bezwarunkowo koszty, tak? I sytuację. Ponieważ rynek, cena to oczywiście matematyka, ekonomia 50%, ale pozostałe co najmniej 50% to są nasze mody, emocje, przeświadczenia. Gra psychologiczna. Tak działa rynek i powinniśmy zawsze być świadomi, szczególnie właśnie rozpatrując tą sprawę zbożami i tej sytuacji, którą dzisiaj mamy na rynkach światowych. Co to na przykład oznacza w układzie polskim? W trakcie żniw do obrotu pójdzie jakoś minimum na 20 kilka milionów ton zbóż, które zbieramy, 5, 7, w granicach 5, 6, a może nawet 7 milionów ton Bezpośrednio z pola, spod kombajnu i tak dalej, w tym okresie koniec lipca, sierpniowym obrócimy, tak? Czyli znajdzie nowego nabywcę od tego pierwszego producenta, czyli rolnika. Co to oznacza? Że jeżeli poniżej ceny rynkowej, minimum 300-400 zł, tak? Te kilka milionów ton, 5-6 milionów ton, poniżej takiej ceny, jeżeli pomnożymy, to na dzień dobry, na dzień dzisiejszy 2 miliardy złotych czystych z kieszeni producentów jest wyciągnięte. O, teoretycznie dali się ograć. Co mnie jako konsumenta, jako obywatela to obchodzi? Tak obchodzi, że tak naprawdę to nie magazyn, nie spekulant produkuje te zboża, tylko ten producent. Jeśli on nie ma kasy na dalszą produkcję, to będzie coraz gorzej. Więc widzimy, że powinno nas to interesować. Oczywiście <clears throat> my jako konsumenci, obywatele nie mamy za wielkiego na to wpływu. Jest od tego państwo, no ale państwo polskie jest wrakiem. No wrak czegoś, statku, samochodu, człowieka i tak dalej. No wrak jest, istnieje, jeszcze widać, ale wrak pozostanie wrakiem, nie spełnia swoich funkcji. Skoro państwo polskie obecne jest wrakiem, tak, no to też nie jest w stanie w żaden sposób reagować i mechanizm, który powiedziałem na dzień dobry, 2 miliardy złotych gdzieś tam się ulotniło od tych, którzy powinni je otrzymać. I przez to, a zainwestowane 2 miliardy złotych dzisiaj w to nasze rolnictwo, korzyść dla nas, konsumentów, dla państwa byłaby co najmniej zwielokrotniona, 3-czterokrotnie, dokładnie, bo to taka byłaby inwestycja. Prawdziwa, rzetelna inwestycja w rolnictwo, a nie w jakieś tam przeżeranie pieniędzy, socjale i tak dalej. Nie dzieje się to. Oczywiście będą tam jeszcze dalsze kwestie. Też jak gdyby negatywne. Ale teraz pójdźmy do tej podstawowej kwestii, czy w ten sposób autentycznie likwiduje się ten głód zagrażający, kryzys żywnościowy, tak? Następna kwestia, co będzie po tych kilku miesiącach? Czy faktycznie nastąpi spadek cen zbóż? Nie. I zaczynamy. Gdybyśmy chcieli kryzys żywnościowy światowy faktycznie załagodzić, to zwrócilibyśmy się do jednego władnego w tym zakresie państwa, które jest w stanie to zrobić, wspomóc. I faktycznie, realnie na to odpowiedzieć. Takim państwem jest państwo środka, to są Chiny. I co się działo w ostatnich latach w Chinach? Jest tak zwana dolar amerykański. Coś, co nie ma pokrycia w rzeczywistości w gospodarce, ale na razie trzęsie światem, funkcjonuje, póki system monetarny ostatecznie nie upadnie. I wszyscy wiemy, przypominamy sobie, że Chiny Co najmniej około 3 bilionów skupiły sobie rezerwy walutowe właśnie w tych dolarach, tak? No, które są, wiadomo, bezwartościowe, bez pokrycia. Póki jeszcze fikcja światowa jest, no to wszyscy to tolerujemy. No co z tym zrobić, no nie? No palić to też niewiele, niewiele jak gdyby, tym bardziej, że się nie da, bo to zapisy wirtualne, tak? Dzisiaj nie mamy już bezpośrednio wydrukowanego tego pieniądza. W związku z tym <clears throat> Chiny od kilku lat dokonują potężnych zapasów inwestycji w skup zbóż. W roku 2021 wydały tylko 100 miliardów dolarów na zakup właśnie zbóż. Chiny produkują w układzie światowym 670 miliardów ton zbóż, w tym chyba 214 milionów ton zbóż, w tym 214 milionów ton ryżu. Przypominam, Rzeczpospolita z kukurydzą w granicach 30 milionów ton produkuje. Więc zwróćmy uwagę, jak to jest potężny producent. W tym układzie produkcji zbóż około 130 milionów ton zbóż pszenicy produkują Chiny. 130 milionów ton pszenicy produkują same tylko Chiny. Jednocześnie Chiny zgromadziły rezerwy, zapas na półtora roku swojej produkcji. Łatwo policzyć, że to jest w granicach 200 milionów ton pszenicy mają na magazynach na dzisiaj Chiny. Jeżeli teraz mówimy o Ukrainie, jakieś tam 20 milionów ton, które niby mają <clears throat> zażegnać kryzys żywnościowy w Afryce, to po prostu widzimy, że ktoś tutaj ostro ściemnia. I nie o to chodzi. Chiny dzisiaj stały się autentycznie tym dysponentem, gdyby tylko podjęły decyzje różnego typu polityczne, że ten kryzys zażegnają. Ale Chiny nie po to inwestowały w zboża. Kto ma energię, a zboże to jest jeden z elementów energii, kto ma energię, ten ma przecież władzę. W związku z tym faktycznie w odpowiednim czasie Chiny udzielą pomocy Afryce. Zresztą chyba nie tylko Afryce, możliwe, że i Europie. Ale udzielą pomocy po to, żeby zdobyć terytorium, ekspansję na Afrykę, która wcale nie jest akurat czymś nieatrakcyjnym z punktu widzenia rozwijającego się państwa, jego bogactw, surowców, od ludzi rozpoczynając. Chiny zadają sobie pytanie, skoro Europa w XIX, XVIII i tak dalej i w XX wieku mogła czerpać korzyści, kolonizować Afrykę, tak, to dlaczego teraz Chiny, mając swoją pozycję i mając taką demografię, no nie są w stanie tego robić, tak? Mamy chyba prostą odpowiedź, rozumiemy. Co to wszystko oznacza? Że jest to bardzo międzynarodowa, ostra Ściema, ostre przekłamanie, ostra manipulacja. A to nam wszystkim oznacza, że ceny zbóż, ich ceny są trwałe, nie są w stanie już spaść, ponieważ koszty produkcji są trwałe i tak dalej, i tak dalej. I wywindowaliśmy sobie ceny rynkowe światowe na takim, a nie innym poziomie, w tym wypadku wysokim. A to oznacza, że cena mąki, cena pieczywa będzie rosła i będzie bardzo wysoka. A to oznacza, że rolnicy, jeżeli polscy tylko mogą przetrzymać zboże, winni przetrzymać, a nie dać się ograbiać. Nie dać się oszukiwać, a jeżeli to rolnicy nie dadzą się oszukiwać, parę złotych zarobią, to my jako konsumenci mają tą gwarancję, że za rok, za dwa w miarę ta żywność będzie nie to, że może tańsza, to nie tańsza, czyli tańsza to znaczy dostosowana do naszej wyceny pracy, do naszych zarobków, tylko że w ogóle będzie. Bo dzisiaj bój będzie o produkcję. Jest o produkcję. I przypominam, że cały czas jesteśmy pod presją demografii 8 miliardów ludzi, ale jeszcze bardzo ważna uwaga. Tak zwana strefa komfortu obżarstwa żywnościowego <laughs> bardzo rośnie. W związku z tym żołądeczki przyzwyczaiły się do rozpychania, czyli do sporej konsumpcji i też winniśmy to wziąć pod uwagę. Jeżeli byśmy dzisiaj spożycie, zużycie cofnęli się do ludzi sprzed 50-100 lat, kochani, mamy zupełnie inne relacje. O czym powinniśmy pamiętać? A żywność nie bierze się z deklaracji politycznych, z podpisywanych takich uzgodnień, czy z komputera, z wirtualnej rzeczywistości. To dolary mogą brać się z wirtualnej rzeczywistości bez pokrycia. Żywność jest czymś namacalnym, niezbywalnym i niezwykle istotnym dobrem, które w pierwszej kolejności trzeba wypracować, wytworzyć. I rada dla Państwa. Zaopatrujcie się Państwo, nie chodzi tylko o cenę, ale chodzi także o dostępność. Zaopatrujcie się tak jak mamy o cukrze, będę mówił w innym materiale, bo to bardzo istotne, żeby pokazać, co to jest handel, co to jest wytwórczość, to nie jak w Polsce, do jakiej patologii żeśmy doszli. Zaopatrujcie się Państwo w przetwory zbożowe, mączne, po to, żeby zrobić ten podstawowy zapas. Żeby nie było tak, że my w Polsce, gdyby coś tam nagle stanęło nam, mamy na 3, 4 do 5 dni jako zbiorowość zapewnioną żywność. Nie, każdy z nas jest w stanie zaopatrzyć się przynajmniej na okres, a na pewno w przetworach zbożowych, mącznych, na okres co najmniej kilkumiesięczny. No i proszę się mocno tym zainteresować.